Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak się zmienia felgę.
A więc jak widać, trzeba szybciutko odbić oponkę od felgi. Trochę to schodzi. W przyspieszonym tempie oczywiście podłożę kliny, kliny powbijamy, zobaczcie. To aluminiowa felga nie chce tak odkleić się opona od felgi, ale dalej, dalej, jeszcze jeden kliniczek i zaraz pójdzie. O, poszło powietrze, już ładnie odeszło. Można kliniki powyciągać i jeszcze trochę opukać i na drugą stronę, z drugiej strony też trzeba odbić. Zobaczymy, może bez kliników pójdzie? Nie, trzeba kliniczki. Raz, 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 raz. To szybko idzie. O, raz, raz i poszło. Jeszcze trochę. No, idzie, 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 idzie i elegancko.
Trzeba dobrze przesmarować, co by ślizgo było. O, tutaj gdzieś się powinien napis pokazać subskrybuj. Kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek.
Teraz pioseneczka. Tawociku na śliździutki, smaruj koło dookoła. No coś nie umie rymować, ale jak zauważyliście na ostatnim filmie z betonowania, też całkiem fajna piosenka i wyświetlenia niesamowicie poszły. Dołóżcie jakiś rym w komentarzu swój. Tawociku na śliździutki, będzie tłuste rączki. O, i breszeczki i jedziemy. Spróbujemy ściągnąć. Jedna breszeczka, a ciężko idzie, ciężko, trzeba poskakać, poskakać. I wyskoczyło. I druga breszeczka. Młoteczkiem trzeba ją trochę dobić, żeby weszło. I chyć, i ładnie podeszło. Jeszcze raz. O, teraz weszło ładnie i cyk, pyk i poszło. Teraz trochę większą breszeczkę. Jak widać, trochę więcej siły potrzeba, aż się żyły prężą. O, rachu ciachu, rachu ciachu i opona do góry. Trochę opornie idzie. Może nie w tą stronę, czy jak? No nie wiem sam. Ale Jeszcze jedna breszeczka, może w tą stronę. O tak, tak. I nie, bo się sklinowało. Jak tu było? Czekajcie, poczekajcie, tu może rączkami. Aj, tam ślizga ta opona, wysmarowałem rączki. I teraz może przez siłę przejdzie. No, nie chcę. Może w drugą stronę też nie chcę. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce, żeby wskoczyła. No, felgi aluminiowe nie tak łatwo się rozbiera. Stalowe lepiej. Nie mają takiego dużego rantu. Lepszy poślizg jest i ładniej wchodzi. O, i może od tej strony pójdzie. O, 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 o. Już prawie wychodzi, prawie wychodzi. Że jeszcze breszeczka za... O, się nagina breszeczka, nagina, nagina. I nie chce wyjść, nie chce, ale zaraz, zaraz puści. Wyskoczyła. Jeszcze jedną breszeczkę od drugiej strony spróbujemy. Aj, aj, nie idzie, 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 idzie. Podnosi się cała felga. Zemskło się. Wyciągniemy, żeby krzywdę. O, i mamy wyciągniętą. Teraz nakładamy oponkę na felgę stalową. Z nałożeniem już dużo prościej. A najważniejsze, żeby było dobrze przesmarowane, wtedy prawie sama wskakuje. O, breszeczkę i naciągamy. Naciągam, o, się ześlizgła, bo dobrze posmarowane, to nawet breszka się ślizga. Trzeba wytrzeć, bo jak to? Może tą breszeczką spróbuję. O, o. Skoczy, wskoczy. O, wchodzi, powoli wchodzi. I tu jeszcze raz, jeszcze raz. Trochę przydepnę. I może tą stroną będzie lepiej, albo tą. No zobaczymy. Tu podniosę, tam popchnę. O, i zaraz skoczy. O nie. Podniosła się cała felga. Tu może bliżej złapię. Gdzie lepiej wskoczyć. Oczywiście to wszystko w przyspieszonym tempie, nie chcę zanudzać odcinkiem.
I rachu ciachu zara wśliźnie się. Nie, jeszcze raz trochę podładzić, kawałek dalej. I hyc. O, i wskoczyła. Teraz jeszcze jedną warstwę przerzucić przez felgę i można pompować. Teraz na dwie breszki, żeby się nie wysuwało. Jedną trzyma, drugą naciąga i hyc, i hyc. Trochę po kole trzeba pochodzić. Oj, trzeba uważać, żeby w zęby nie dostać, bo to ślizgi temat jest. Wiecie, wszystko ślizgie to się mięśnie pną, żyły wychodzą. O, i mamy pięknie założone. Teraz pompowanie. Ładnie, nie trzeba strzelać. To do zobaczenia do następnego razu.